Dzień dobry. Tematem dzisiejszej lekcji jest siła w polu magnetycznym. Zastanówmy się, gdzie ta siła magnetyczna się pojawia. Na lekcji pole magnetyczne omawialiśmy sobie taki przykład, to było doświadczenie Oersteda, w którym obwód elektryczny oddziaływał na igłę magnetyczną. Jeśli igła magnetyczna była ustawiona zgodnie z kierunkami świata południe, północ, no to jak należy igła wskazywała północ, południe. Natomiast jeśli przez ten obwód przepuszczono by prąd elektryczny, okazałoby się, że pod wpływem prądu elektrycznego nasza igła zaczyna się odchylać. Czyli z tego by nam wynikało w lekcji pole magnetyczne, że przewodnik z prądem oddziaływuje na igłę magnetyczną, czyli wytwarza pole magnetyczne. Ale zgodnie z trzecią zasadą dynamiki Newtona, skoro ciało A oddziaływuje na ciało B, to ciało B również oddziaływuje na ciało A z tą samą siłą, z tym samym kierunkiem, ale o przeciwnym zwrocie. Czyli jeśli przewodnik z prądem oddziaływuje na igłę magnetyczną, przekrzywiając ją, zmieniając jej kierunek, to również igła magnetyczna musi oddziaływać na przewodnik z prądem z jakąś siłą. Czyli siła magnetyczna to jest właśnie siła oddziaływania pola magnetycznego na przewodnik z prądem i przewodnika z prądem na igłę. To jest siła magnetyczna. Siła działająca na przewodnik z prądem w polu magnetycznym. Jest to tak zwana siła Lorentza. Ustaliliśmy przecież, że na Pole magnetyczne, które mamy tu na rysunku, oddziaływuje na przewodnik z prądem, a przewodnik z prądem oddziaływuje na pole magnetyczne magnesu. Nawzajem na siebie oddziaływują zgodnie z trzecią zasadą dynamiki Newtona. Jak określić tą siłę Lorenza pojawiającą się, działającą na przewodnik z prądem w polu magnetycznym? Służy do tego tak zwana reguła lewej dłoni. Jeśli ustawimy lewą dłoń tak, żeby linię pola magnetycznego z północy, może nam niebieski kolorek, od północy na południe, bo tak zawsze biegną linie sił pola magnetycznego z północy na południe zawsze, prawda? I będą nam wchodzić w dłoń lewą, palce będą wskazywać kierunek i zwrot prądu, to wystający kciuk pokaże nam kierunek i zwrot siły elektrodynamicznej, czyli tej siły Lorenza oddziaływującej na przewodnik z prądem. I proszę zobaczyć, dokładnie to mamy na tym rysunku z magnesem. Czyli kierunek prądu jest taki, taki i taki, prawda? Ustawiamy dłoń wnętrzem dłoni do biegunu północnego i proszę zobaczyć, proszę ustawić teraz rączkę przed ekranem. Dłonią, wnętrzem dłoni do góry, czyli w kierunku północnego i kciuk wskaże nam tą siłę Lorenza, która będzie powodowała jakby wygięcie, przesunięcie się przewodnika z prądem pod wpływem oddziaływania magnesu. To sprawdźmy teraz, czy zrozumieliśmy regułę lewej dłoni. Proszę, tu macie rysunek sytuacji właśnie takiej, kiedy mamy obwód z prądem umieszczony w polu magnetycznym. Proszę zobaczyć, kierunek prądu jest od plusa do minusa, więc idzie w ten sposób. Musimy ustawić lewą ręką tak, żeby palce były skierowane zgodnie z tą strzałką. Proszę sobie ustawić lewą rękę przy ekranie.
Teraz tak, dłonią w górę czy dłonią w dół? Dłonią w dół, bo linie pola magnetycznego mają wbijać się we wnętrze dłoni. Czyli grzbietem dłoni do góry, wnętrzem dłoni na dół, tak żeby się kierunek pola magnetycznego wbijał w dłoń. I teraz proszę zobaczyć, że kciuk wskaże nam siłę Lorenza, siłę elektrodynamiczną, która będzie powodować, że nasza ramka się najnormalniej w świecie przesunie. Nastąpi ruch ramki. I ten ruch ramki za chwilę będziemy wykorzystywać do tłumaczenia, jak działa silnik elektryczny. Zasada działania silnika elektrycznego. Mamy zrobiony taki dosyć już zmyślny obwód. Tu mamy plus, tu mamy minus. Mamy możliwość taką, że ta ramka może się obracać. Tu są takie stworzone możliwości obracania ramki. Techniczne możliwości obracania się ramki zostały zrobione. I przyjrzyjmy się siłom działającym. Prąd idzie w tym kierunku i ustawmy sobie dłoń zgodnie z regułą lewej dłoni. O, w tym miejscu, tak, żeby palce wskazywały kierunek przepływu prądu. Proszę ustawić sobie przy ekranie. W dłoń wchodzą linie pola magnetycznego od północnego do południowego. I proszę zobaczyć, że kciuk wskazuje nam przekręcenie ramki w dół. Tak? Gdybyśmy ustawili w tym miejscu na tą drugą część ramki, to proszę zobaczyć, że przekręcając lewą dłoń w kierunku przepływu prądu, bo tu płynie prąd w tą stronę, to również kciuk spowoduje oddziaływanie na naszą ramkę w górę. Czyli mamy sytuację, że ramka się obraca. Oczywiście dokona tak naprawdę tylko kawałek obrotu, ustawi się na sztorc i stanie, bo, że tak powiem, oddziaływanie magnetyczne się skończy. Jak poradzili sobie z tą sytuacją technicy, żeby zmusić ramkę do okręcania się dalej i żeby ten silnik zaczął działać?
I mamy jeszcze raz sytuację na poprzednim rysunku, tu przy rysunku pierwszym, czyli mamy przepływ prądu w tą stronę, od plusa do minusa. Jeśli ustawicie sobie dłoń w kierunku przepływu prądu oraz wnętrzem dłoni do bieguna północnego, tak żeby linie sił pola magnetycznego wpadały nam we wnętrze dłoni, to kciuk wskaże nam pięknie naszą siłę Lorenza, która spowoduje obrócenie się ramki. Ramka się obróciła i chciałaby się obracać dalej nawet siłą bezwładności, no ale niestety tu mamy biegun południowy i nasza reguła się nie będzie, nasza ramka obracać się dalej nie będzie chciała. Czyli trzeba było albo zmienić bieguny, albo zmienić bieguny magnetyczne, a co nie jest łatwe, więc co wymyślili? Zmienili kierunek prądu. Proszę zobaczyć. Wymyślili o takie urządzenie, które nazywa się komutator. Takie urządzenie nazywa się komutator. Ono powoduje, że zmieniamy przepływ prądu. To urządzenie jest tutaj. Tuż tu szło od plusa do minusa. W momencie, proszę, w tej chwili nasz plus spowodował, że prąd idzie w drugim zupełnie kierunku, czyli idzie na szarą ramkę. Proszę zobaczyć, tu, póki jeszcze co płynął w tą stronę, proszę zobaczyć, to jest szara część ramki. W momencie przeskoczenia plusa na szarą część, to prąd teraz płynie szarą częścią w przeciwną stronę. Jeśli tak, to proszę zobaczyć, ustawić sobie rączkę i mamy, że siła Lorenza przesuwa nam ramkę dalej. Mamy pierwsze pół obrotu. Dzięki zmianie kierunku przepływu prądu ramka kolejne 90 stopni się obróciła. Mamy w tej chwili taką sytuację na rysunku czwartym, że ramka jest o 180 stopni obrócona jak w rysunku pierwszym. Prąd płynie od plusa do minusa, proszę zobaczyć. Czyli jak ustawimy naszą lewą dłoń w kierunku przepływu prądu i żeby linie pola magnetycznego wpływały nam we wnętrze dłoni, to kciuk nam pięknie wskazuje, że co? Że ramka będzie się obracać dalej. Ramka się obróci o 90 stopni. Chciałaby się dalej obracać, ale biegun północy jej nie będzie pozwalał, ale w tym momencie, proszę zobaczyć, znowu mamy zmianę kierunku przepływu prądu. Komutator powoduje, że prąd teraz, który płynął jeszcze tutaj w ramce w tą stronę, teraz już będzie w zielonej części ramki płynął w tą stronę. I w ten sposób zrobiliśmy pełny obrót naszej ramki i tak działa silnik elektryczny. Dlatego się kręci. Jak więc zbudowany jest silnik elektryczny? Na rysunku pierwszym, modelu pierwszym, mamy zwykłą ramkę, która nam się obracała w wyniku zmiany kierunku prądu w polu magnetycznym. Żeby siłę oddziaływania zwiększyć, można zwiększyć siłę magnesu, ale również zwiększać natężenie prądu, jak i ilość ramek. I tu mamy w modelu drugim, proszę zobaczyć, już mamy kilka ramek, duży naokoło magnes. Co my tu mamy? Mamy jeden, to jest komutator. Gdzie tu jest komutator? Czyli urządzenie zmieniające kierunek prądu. O, tu mamy komutator, tu mamy komutator i proszę zobaczyć, w silniku prawdziwym, tu te blaszeczki powodują zmianę przepływu kierunku prądu. Dalej, drugim elementem silnika jest bardzo ważny wirnik. Albo w naszym prostym pierwszym rozważaniu to była ramka. Dużo ramek to jest wirnik, czyli numer drugi, o, to jest nasza ramka. Tutaj już jest kilka ramek. Natomiast proszę zobaczyć, ile tutaj jest tych ramek. Jest bardzo, bardzo dużo ramek. I trzecim niezbędnym elementem silnika jest stojan.
Czyli magnes, który wytwarza pole magnetyczne, żeby ramka, wirnik mógł się obracać. Czyli gdzie tu mamy? Czyli tu mamy, proszę zobaczyć. To jest nasz magnes, nasz stojan. Tutaj mamy, o, tak narysowane. Natomiast tutaj to jest ta obudowa całego naszego silnika. Co jest jeszcze istotne? No, sposób dostarczania prądu. Tu mamy ładunek dodatni ujemny i tu proszę zobaczyć, że obracający się wirnik szoruje, można powiedzieć, miejsce styku prądu z wirnikiem. I to miejsce, może zmienię kolor na inny, kolor czarny na przykład, to są szczotki. Miejsce styku przyłożenia prądu do wirnika. Tu są szczotki. O, to może by powiedzieć, spełnia tutaj rolę szczotek. Tu mamy szczotki, a tu to jest te, i one są węglowe. O, to są te czarne, to są miejsca styku kabla z komutatorem i to są szczotki. Tędy dostarczany jest prąd do silnika. I to są cztery najważniejsze elementy budowy silnika elektrycznego. Wirnik, czyli to, co się okręca, stojan, czyli źródło pola magnetycznego, szczotki, które dostarczają prąd do silnika oraz komutator, który zmienia kierunek przypływu prądu. Tak działa silnik elektryczny. No, ktoś zmyślnie to zrobił, przyznacie sami. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję pięknie.